Dzień dobry. Witam serdecznie wszystkich, którzy zdecydowali się obejrzeć ten materiał. Bardzo cieszę się, że jesteście tutaj i serdecznie witam na kanale Zdrowie i Życie. Jestem dr Andrzej Dąbrowski, urolog z 20-letnim doświadczeniem w leczeniu problemów męskich. Codziennie w moim gabinecie spotykam się z mężczyznami, którzy zmagają się z problemami erekcji i szukają naturalnych, bezpiecznych rozwiązań. Dzisiaj chcę z wami porozmawiać o temacie, który wywołuje wiele kontrowersji. Czy zwykła soda oczyszczona może rzeczywiście wpłynąć na poprawę erekcji? W internecie krąży mnóstwo informacji na ten temat, ale jako lekarz muszę was ostrzec przed pochopnymi decyzjami i pseudonaukowymi teoriami. Postanowiłem nagrać ten film, ponieważ coraz więcej moich pacjentów pyta o domowe sposoby na poprawę potencji. Niektórzy wierzą w cuda, inni są sceptyczni. Ja chcę przedstawić wam faktyczne, medyczne spojrzenie na tę kwestię. W tym materiale podzielę się z wami dwoma rozdziałami. Pierwszy będzie dotyczył tego, co dzieje się w organizmie przy zaburzeniach erekcji i czy soda może mieć jakikolwiek wpływ na te procesy. Drugi rozdział to praktyczne porady, co naprawdę działa, a czego należy unikać. Zanim przejdę dalej, chciałbym was poprosić o małą przysługę. Jeśli ten materiał jest dla was wartościowy, proszę o subskrypcję kanału, zostaw komentarz poniżej i podziel się tym filmem z innymi mężczyznami. To naprawdę bardzo ważne dla mnie, żebym mógł kontynuować tworzenie treści o zdrowiu intymnym mężczyzn. Waszą reakcją pokazujecie mi, że te tematy są potrzebne i że warto o nich rozmawiać otwarcie. Zacznijmy od podstaw. Erekcja to skomplikowany proces, w którym bierze udział układ nerwowy, krążenia, hormonalny i psychiczny. Kiedy wszystko działa prawidłowo, sygnały z mózgu docierają do naczyń krwionośnych w członku, powodując ich rozszerzenie i napływ krwi do ciał jamiszczatych. Problemy z erekcją mogą mieć różne przyczyny. Najczęściej w moim gabinecie spotykam mężczyzn po 50, którzy zmagają się z cukrzycą, nadciśnieniem czy miażdżycą, ale coraz częściej przychodzą też 30- i 40-latki, którzy prowadzą stresujący tryb życia, źle się odżywiają i mało się ruszają. Pamiętam jednego z moich pacjentów, 43-letni informatyk, który spędzał po 12 godzin dziennie przed komputerem. Pił po 6 kaw dziennie, jadł fast foody i nie uprawiał żadnego sportu.
Przyszedł do mnie zrozpaczony, bo jego związek rozpadał się przez problemy w łóżku. Gdy zapytałem go o nawyki żywieniowe, okazało się, że praktycznie nie jadł warzyw i owoców, a jego dieta składała się głównie z przetworzonej żywności. Teraz przejdźmy do sedna sprawy. Sody oczyszczonej. Wiele osób wierzy, że jedna łyżka sody przed snem może cudownie przywrócić potencję w 24 godziny. Jako lekarz muszę być z wami szczery. Nie ma żadnych wiarygodnych badań naukowych, które potwierdzałyby takie działanie sody oczyszczonej. Soda oczyszczona, czyli wodorowęglan sodu, to substancja alkaliczna. W organizmie może wpływać na równowagę kwasowo-zasadową, ale jej bezpośredni wpływ na erekcję jest mocno wątpliwy. Co więcej, regularne stosowanie sody może być niebezpieczne, szczególnie dla osób z problemami serca, nerek czy nadciśnieniem. Wiem, że wielu z Was szuka szybkich rozwiązań. To naturalne. Problemy z erekcją wpływają nie tylko na życie intymne, ale także na poczucie własnej wartości i pewność siebie. Jeden z moich pacjentów powiedział mi kiedyś: doktorze, gdybym mógł wziąć tabletkę i od jutra wszystko byłoby w porządku, zapłaciłbym za to fortunę. Rozumiem tę desperację, ale medycyna nie działa na zasadzie czarodziejskiej różdżki. Prawda jest taka, że problemy z erekcją rzadko mają jedną przyczynę. Często to kombinacja czynników: złe nawyki żywieniowe, brak aktywności fizycznej, stres, palenie papierosów, nadmierne spożycie alkoholu, problemy w związku czy choroby układu krążenia. Badania pokazują, że aż 70% mężczyzn po 60 ma problemy z erekcją w różnym stopniu. Ale co ciekawe, w krajach śródziemnomorskich, gdzie dieta jest bogata w warzywa, oliwy z oliwek, ryby i orzechy, ten odsetek jest znacznie niższy. To nie przypadek. Organizm potrzebuje odpowiednich składników odżywczych, żeby wszystkie systemy działały prawidłowo. Niedobory cynku, witaminy D, magnezu czy kwasów omega-3 mogą wpływać na libido i jakość erekcji, ale żaden z tych składników nie znajduje się w sodzie oczyszczonej. Co więcej, soda może mieć negatywny wpływ na wchłanianie niektórych minerałów, szczególnie gdy stosuje się ją regularnie. Może też wpływać na pracę żołądka, zmieniając jego naturalną kwasowość, co z kolei może utrudniać trawienie i wchłanianie składników odżywczych z posiłków. Rozumiem, że reklamy i artykuły w internecie obiecują cuda, ale jako lekarz muszę was ostrzec. Jeśli coś brzmi zbyt pięknie, żeby było prawdziwe, prawdopodobnie takie nie jest.
Medycyna to nauka oparta na dowodach, a nie na spekulacjach czy pojedynczych opiniach. Jeśli macie problemy z erekcją, pierwszym krokiem powinna być szczera rozmowa z lekarzem. Wiem, że to może być krępujące, ale pamiętajcie, dla nas, urologów, to codzienność. Nie ma się czego wstydzić. Problemy z potencją to nie wyrok, ale sygnał, że organizm potrzebuje pomocy. Skoro już wiemy, że soda oczyszczona nie jest cudownym lekiem na problemy z erekcją, porozmawiajmy o tym, co rzeczywiście może pomóc. Jako urolog z 20-letnim doświadczeniem mogę Was zapewnić, że istnieją sprawdzone, bezpieczne metody poprawy potencji. Pierwszą i najważniejszą rzeczą jest diagnoza. Kiedy pacjent przychodzi do mnie z problemami erekcji, zawsze zaczynam od szczegółowego wywiadu. Pytam o choroby, leki, nawyki, stres, jakość snu, dietę i aktywność fizyczną. Często okazuje się, że przyczyna leży właśnie w stylu życia. Pamiętam pacjenta, 50-letniego przedsiębiorcę, który pracował po 16 godzin dziennie, spał po 4 godziny i żył na kawie oraz papierosach. Jego problemy z erekcją zaczęły się stopniowo, ale z czasem stały się tak poważne, że unikał kontaktów intymnych z żoną. Kiedy wprowadziliśmy stopniowe zmiany w jego stylu życia, po 3 miesiącach wrócił do mnie z uśmiechem i powiedział: doktorze, czuję się jak 20-latek. Co konkretnie mu pomogło? Po pierwsze, regularna aktywność fizyczna. Badania jednoznacznie pokazują, że mężczyźni, którzy ćwiczą regularnie, mają znacznie mniejsze problemy z erekcją. Dlaczego? Bo aktywność fizyczna poprawia krążenie, obniża poziom stresu, wzmacnia serce i pomaga utrzymać prawidłową wagę. Nie musicie od razu zapisywać się na maraton. Wystarczy zacząć od 30 minut szybkiego spaceru dziennie. Później można dodać pływanie, jazdę na rowerze czy ćwiczenia siłowe. Ważne, żeby znaleźć coś, co sprawia wam przyjemność, bo wtedy łatwiej będzie wytrwać. Druga kwestia to dieta. Organizm potrzebuje odpowiednich składników odżywczych, żeby produkować hormony i utrzymywać zdrowe naczynia krwionośne. Szczególnie ważne są cynk, znajdziecie go w dyni, orzechach i mięsie, witamina D, ryby, jajka i ekspozycja na słońce, magnez, ciemna czekolada, orzechy, nasiona, kwasy omega-3, ryby morskie, olej lniany, orzechy włoskie. Ale co równie ważne, warto ograniczyć produkty, które szkodzą potencji. To przede wszystkim przetworzona żywność, słodycze, tłuste mięso i alkohol w dużych ilościach.
Jeden kieliszek wina może działać rozluźniająco, ale regularne nadużywanie alkoholu to jedna z głównych przyczyn problemów z erekcją. Trzeci filar to sen. Większość hormonów, w tym testosteron, produkowana jest podczas snu. Jeśli śpicie mniej niż 7 godzin dziennie, wasz organizm po prostu nie ma czasu na regenerację. Jeden z moich pacjentów powiedział mi: doktorze, odkąd zacząłem spać po 8 godzin, nie tylko poprawiła mi się potencja, ale też mam więcej energii do pracy. Czwarty element to zarządzanie stresem. Przewlekły stres to zabójca libido. Kiedy jesteście pod ciągłą presją, organizm produkuje kortyzol, który blokuje produkcję testosteronu. Dlatego tak ważne jest znalezienie sposobów na radzenie sobie ze stresem. Może to być medytacja, joga, hobby czy po prostu regularne spotkania z przyjaciółmi. Teraz kilka słów o mitach. Pierwszy mit. Im więcej witamin, tym lepiej. To nieprawda. Nadmiar niektórych witamin może być szkodliwy. Drugi mit. Suplementy zastąpią złą dietę. Też nieprawda. Organizm najlepiej przyswaja składniki odżywcze z naturalnych źródeł. Trzeci mit. Problemy z erekcją to tylko kwestia wieku. To także nieprawda. Wiele problemów można zapobiec lub skutecznie leczyć w każdym wieku. Jeśli zmiany stylu życia nie przynoszą rezultatów, nie wahajcie się skorzystać z pomocy medycznej. Współczesna medycyna ma do dyspozycji wiele skutecznych metod leczenia, od leków doustnych, przez terapie hormonalne, po zaawansowane procedury. Ważne, żeby nie zwlekać. Im wcześniej zaczniemy leczenie, tym lepsze są rokowania. Pamiętajcie też o partnerze. Problemy z erekcją wpływają na całą relację. Otwarta rozmowa, wsparcie i cierpliwość to kluczowe elementy powrotu do zdrowia. Wielu moich pacjentów mówi, że największą pomocą była żona czy partnerka, która ich zrozumiała i wspierała w procesie leczenia. Na koniec chcę was zachęcić. Nie dajcie się zwieść prostym obietnicom. Zdrowie to nie loteria, to efekt świadomych wyborów. Każdy dzień, w którym decydujecie się na zdrowy posiłek, aktywność fizyczną czy dobry sen, to inwestycja w waszą potencję i ogólne samopoczucie. Drodzy Państwo, dziękuję Wam za uwagę i za to, że zostaliście ze mną do końca tego materiału. Mam nadzieję, że udało mi się rozwiać niektóre mity dotyczące sody oczyszczonej i problemów z erekcją, a jednocześnie pokazać Wam realne, skuteczne sposoby na poprawę zdrowia intymnego. Zapamiętajcie najważniejsze przesłanie z dzisiejszego filmu.
Nie ma cudownych, jednodniowych rozwiązań. Zdrowa erekcja to efekt zdrowego stylu życia, regularnej aktywności fizycznej, właściwej diety, dobrego snu i zarządzania stresem. Jeśli te zmiany nie przynoszą rezultatów, nie wahajcie się skorzystać z pomocy specjalisty. Jeśli ten materiał był dla Was wartościowy, proszę o subskrypcję kanału Zdrowie i Życie. Wasza subskrypcja to dla mnie sygnał, że warto kontynuować edukację w tak ważnych tematach zdrowotnych. Zostaw także komentarz, napiszcie, co sądzicie o tym materiale, jakie macie pytania, czy o czym chcielibyście, żebym opowiedział w kolejnych filmach. I co bardzo ważne, podzielcie się tym filmem z innymi mężczyznami. Często mężczyźni wstydzą się rozmawiać o takich problemach, a edukacja i świadomość to pierwszy krok do rozwiązania. Dziękuję jeszcze raz za waszą uwagę i do zobaczenia w kolejnych materiałach. Dbajcie o siebie.